Cięcie. Odcinek 6. Bez pośpiechu. Po wizycie w szpitalu wojewódzkim w Lublinie w czerwcowy wtorek rano Piotr wyjeżdża w kierunku Sanoka, gdzie użytkowany jest od pół roku laparoskop Herkules 2015 jego firmy Inside Beauty z nowatorską funkcją wykorzystującą piąty palec do zginania końcówki graspera. To rozwiązanie jego autorstwa i skuteczny plan marketingowy, także wykonany według jego pomysłu, oraz dobre umowy z wierzycielami doprowadziły do tego, że Piotr zamienił właśnie multiple na siedmioosobowego vana. Piotr zna się na działaniu dłoni jako fizyk i pasjonat medycyny. Wie, jak działają mięśnie i ścięgna podczas wykonywania trudnych czynności. Ponieważ przez 5 lat pracował w zbrojeniówce przy udoskonalaniu spustów w rozmaitych karabinach, pistoletach, a nawet bazukach. Jego wiedza zaowocowała powstaniem Herkulesa 2015, a teraz stopniowo przez agresywną politykę marketingową przynosi mu lukratywne korzyści majątkowe. I tak Piotr zwiedza kraj. Dzisiaj Podkarpacie. Sprawny przejazd Via Carpatią hamuje ogromny korek w pięknym, czystym i kwiecistym Rzeszowie. Stąd jeszcze godzina drogi, dość krętą szosą pełną tirów i dojeżdża na miejsce nieco spóźniony. Nastrój ma wyśmienity, bo po załatwieniu spraw służbowych czeka go tradycyjnie czterodniowy wypad do Wetliny, gdzie uwielbia ładować baterie w swoim ulubionym ośrodku pod wściekłą salamandrą. Tym razem będzie czekać na niego tam jeszcze urocza długonoga Zosia. Dochodzi południe. Piotr dojeżdża do szpitala w Sanoku nieco spóźniony. To nie problem, bo ordynatora chirurgii zna od kilku lat.
Dzień dobry, panie Staszku, ordynatorze kochany. Miło pana widzieć w dobrym zdrowiu. A gdzie pozostali koledzy?
Dobry, dobry, u mnie nie najgorzej, ale już jak długo w takim okrojonym składzie jeszcze wytrzymamy? Lechu wyjechał do Rajchu 4 miesiące temu, bo się wkurwił, że nie płacą za dyżury w terminach. A Marian zmarł w zeszłym miesiącu. Zostało nas 3 na co dzień. Chłopaki operują właśnie. Ja jestem po dyżurze, pilnuję dzisiaj oddziału i poradni. <clears throat> Gdyby nie przyjezdni na dyżury w weekendy, to ja już w ogóle nie wiem, jakbyśmy mieli dać radę. Nie mam pomysłów już. Jak kogoś młodego namówić na pracę u nas. Ani mieszkanie służbowe, pensja prawie równa mojej, karnet narciarski na cały sezon w Karlikowie i Ustrzykach. Nic te promocje nie działają. Kuchnia psia mać. W złą stronę to wszystko idzie, Piotrek, oj w złą. A, czekaj! Hit!
Tutejsza uczelnia złożyła wniosek o otwarcie kierunku lekarskiego od przyszłego roku. Wyobrażasz sobie? Zajęcia miałyby się odbywać w naszym szpitalu i w Lesku. Wiesz, kiedy miałem ostatnio czas pojechać na konferencję? 10 lat temu. <laughs>
Po około 2 godzinach wracają do dyżurki pozostali chirurdzy, Andrzej i Lesław. Uwalniali laparoskopowo zrosty otrzewnowe i są zadowoleni ze sprzętu zakupionego z firmy Piotra. Idą razem na papierosa na zamkniętą klatkę schodową. Piotr się dziwi, że znów malowanie. Jest czerwiec, a w styczniu też było malowane.
Już trzeci raz w tym roku malują ściany. Jakieś atesty farb nie takie i prace nie zostały odebrane przez ludzi z BHP. Co poradzić? Z drugiej strony dobrze, bo ludzie pracę mają, a u nas w powiecie o to ciężko. Dobrze, że rury wymienione w zeszłym roku i kotłownia z unijnych dotacji zrobiona. To może kilka lat posłuży.
Cięcie. Koniec. Chyba że koniec okaże się zupełnie inny.